Cześć, z tej strony Siema Eniu, a w tym krótkim odcinku pokażę, jak zrobić armatę i jedną pułapkę. Więc zaczynając od armaty, kładziemy tak kamienie czy cokolwiek, byle co, nieważne. Wodę wlewamy do tego. T N T ustawiamy tu, tu i tu, żeby nie wpadło na wodę. I jedno tu. Wtedy dajemy czerwony proszek, obkrążamy naszą armatę, stawiamy płytkę i mamy w ręce zapalniczkę. Podpalamy te T N T i później te. I powstaje nam armata. A jak widzicie, to uszło całe. Tak, więc dobrze. Ja pokażę jeszcze wybuch. Proszę. A teraz jeszcze, jeszcze małą pułapkę. Gdzieś. Taka szybka pułapka. Chwila, chwila. Wow. Tak, i spadliśmy. No nie, lecę. Jeszcze bałem, że nie lecę. Tak nagle mówię, no nie, ale lol, żal. A tu przeszło. Popularna dość ta pułapka, więc proszę, o. Już chwilkę. Um, tak. I to ona tak wygląda właśnie. Możemy jeszcze podwyższyć o jedną. Tu, tu. I na przykład jakby ktoś chciał wejść do domu czy coś. Na przykład tu byśmy dali drewniane drzwi.
Tak, i jakby ktoś chciał, na przykład idzie sobie, na, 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 nagle coś słyszy, że się podpala, wpada tu, nie ma jak wyjść, wszystko wybucha, a już. Oj, tu jeszcze. Tak, więc to był taki krótki, krótki odcineczek. Chciałem pokazać tylko, jak robi się na przykład jakąś pułapkę. A, i jeszcze pokażę jakby co, coś jeszcze. Albo nie, zrobimy tak. Zrobię parę armat i będę se nawalał z nich. No. Nie zależy, chyba właśnie jest zależność krótkodystansowca i tych długodystansowców. Ja akurat robię tych krótkodystansowców na małe. Tu wlewam wodę. Idziemy T N T. A. Tu, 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 tu. Ja raz tak strzelę. No niestety nie gram z przyjaciółmi, tak gdybym grał z nimi, to by było dopiero, że tak armia na armię, fajnie by to wyglądało. Mhm, mhm, mhm. I tak. Pierwsza oddział. A! O! Fuksem. Poszło. Odpalaj. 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 Pę, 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 pę. Fajnie. Tak, tu jest trzy strzałowce. Oj. Więc cześć i czołem. Do następnego odcinka. Żegnam się z wami. Na razie.